Trzymam deski P499, a to jest jak widzicie mafia, edycja ostateczna. Łączymy się z... Gierką można powiedzieć. I kontynuujemy historię, zobaczymy co dzisiaj nas czeka. Dawno nie grałem, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. że to nie będzie jakaś strasznie trudna misja. Jak wiecie, jestem słaby w misjach. Ale to, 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 to widzicie na odcinkach zresztą. I won't let you down, boss. Don't make me regret giving you some time out there in the streets with the guys, Carlo. You don't have to worry about me. I know I don't. Tommy does that for me. I'll keep your drivers safe, boss. Buona fortuna, boys. Sam and little Bill said to meet him downtown. Dobra. <laughs> Ej, e you okay, Carlo? Looking kinda like you shit yourself.

i don't want Gates thinking we're frails mr. nierstetam is a movie mbo i'm seeing that rose and i'm not sure to tell me what project is robbed the the terms the big guy himself i is a boxman is part of their renegotiation it's knows is going to get more than a pop if morello hears we're involved that's why we're pretending to stick him up and he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint he'll convince his old man that morello can't protect the merchandise They'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri. This plan is some bullshit, Tom. Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse. Hey, when you get a lead for the boss, and you don't know, just drive him places, then, then you get to pick holes. Till so then, shut your damn mouth. Ah, uh, uh, whatever helps you sleep. When Morello tracks you down, don't come crying to me. You serious? To jest serio! Feles, knock it off! Ja już wkurzył, to dobra, to idziemy trochę szybciej, bo nie chcemy się aż tyle czekać. Może jedziemy trochę za szybko, jeśli mogę sobie wpieprzyć przez przypadek, ale no cóż... Lepiej, żebyśmy nie jechali nie wiadomo jak długo, bo... Nie chcę, żeby był jakiś długi odcinek, no. Dobra, wezmę jednak trochę zwolnie, bo... To jeszcze na serio się rozbije. Już jesteśmy dobra. Teraz już pojadę sobie wolniej i zobaczymy, mamy ha tam jechać. Znacznik, co dalej. I do deals here. Parking attendant don't ask for much dough. Always closes up shop till I'm done. Okay, we're good. Gates is waiting up on the top floor. Dobra, czyli mamy jechać na najwyższe piętro, okej. Okay. Czyli w zasadzie za tym typem musimy jechać i później sami, sami, sami pewnie będziemy musieli znaleźć drogę, no ale ten nas prowadzi. To też jest taka opcja. Miejsce wydaje się oczywiste do tej pory. Tylko ludzie z samochodami i ludzie z pracami. Pięć do pięciu? Miejsce odzyskane. No, mamy pracę i jesteśmy tutaj. Taka rodzaj pracy, oczywiście.

Good to see you, pal. Yeah, you too, Gates. Well, I hope you all have good taste in whiskey. I ain't really the expert here. Tommy! Oh, yeah. It's fine. Your first payment. If the Don's impressed, he'll finance more runs. And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys. Well, we're always happy to do business with good folks like Don Salieri. Please, give him my regards. Sure thing. Now, we just gotta conclude this transaction. <sighs> oh, <damn> it, Paulie! <sighs> no, no! It's okay. Oh, what? I told you, we gotta make it look like a proper robbery. Damn, things gonna be crooked by the time I'm done with this city. Ah, don't worry, pal. With all the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one. <laughs> uh oh. Watch out! oh, shit! oh damn it! <laughs> no, yes, not stepping. Boże, szamek, David! Jak się wychodziło z tych. Tak, chyba dobra. Biorę sobie wszystkie bronie, oczywiście, w sensie wszystkie naboje, co mogę wziąć. Dobra, Nie ten, co mamy zrobić, ale widzę, że mamy.

A nie mam Nie wiem co mam robić, ale mam posłaniać ich, dobra Mam eskortować w samochodzie chyba Nie? Nie Nie, mam Iść matko Boże źle zrobił We got more of them! Over here! Where the hell is that bastard? They called in the rest of their crew! <sighs> There's no end to these guys! They keep coming! Games zero, Robin Dobra, biorę, biorę sobie to ale też potrzebuję amunicji. Jak najwięcej. To zarówno do karabinu, jak i do pistoletu, więc muszę sobie poobchodzić tutaj te ciała, żeby mieć jak najwięcej... to Dobra, tędy trzeba wejść Chyba trzeba wejść, czy nie? Nie, chyba nie, nie tędy chyba. Bo jednak tędy. Dobra. Mamy coś, ale to są granaty, co raczej nie o to chodzi. Więc chyba to trzeba odkręcić. Dobra, tutaj znowu jest coś do zebrania. Znajdźka w sensie. Więc dobra, idziemy dalej. Ej, pch... Um, Oliego chyba. Mogłem się uleczyć tam wcześniej. Dobra Pógłę się jednak tą strzelb wcześniej, ale pistolet też jest spoko Jedziemy dalej, tylko tutaj nie było apteczka chyba no muszę uważać teraz, żeby nie zginąć głupio. No, tu jest apteczka Dobra Grab a set of wheels and watch my back. Sure, Sam. Okay. Oh yeah, How the hell did Morello hear about my deal? All kinds of beefers in this city. For now. Let's get the booze back to the warehouse and try not to die. <many> no, no, bo się że będą no, I knew it. We got more guys on us. Okay. Let's slow them down some hit him where it hurts okay. Dobra, ty, tym. Tych trzeba sobie odpuścić, bo to jest ważniejsze. Tam nam rozwalili, niestety. Kurde, no nie wczesny punkt kontrolny. Może to już będzie wyjazd po prostu. Mam nadzieję, przynajmniej. Tak, wyjazd już, dobra. Teraz trzeba się wcześniej już wcześniej chronić. Powinienem jakoś przejść, ale będzie ciężko. Bo oni tutaj zaraz są tu podjechali.

Pewno dojechaliśmy dalej niż, niż wtedy, więc... niż przed zniszczeniem ostatniej dwie ciężarówki, więc no jest dobrze. Niestety już strata bardziej zniszczona jest ta żarówka więc trzeba bardzo Dobra, chcę się posprządować. Let's razie nie można być niczego pewnym. Ja jak I że tutaj już wbili tamci, że jesteśmy w pułapce. Ale nie, na szczęście nie. boys caught up with you? Yeah, boss. We took care of it. What about from Kentucky? He took a slug to the shoulder. But uh, he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet, man. Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business. Well, let's see if this hooch was worth all the trouble. Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. Ale zanim wychodzimy z tego Kentucky Brown, to wrócimy do Brass Buttons. Good work, son. Jestem zadowolony z Ciebie. Jestem zadowolony z wszystkich z Ciebie. Salud! Salud! No i super. Koniec misji, teraz zobaczymy kolejną cutscenkę. No i jak będzie można to zatrzymam i to będzie na tyle. Więc znowu jestem cicho. Sounds like Salieri was getting ready to make his move. Working up to it, maybe. But then, Prohibition ended, and the bootlegging business got knocked on its ass. All oh, that fighting over booze meant next to nothing. It took us a few years to recover, but when we did bounce back, boy, it was something. We took what dough we had from the moonshine and Canadian whiskey and invested it into new records. Some of them even legal. Construction, restaurants, trucking, gambling, we branched out into everything except peddling dope. By 35, things were looking up. We had good money rolling in on the regular. I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don. Even Paulie had a few rackets of his own. Wasn't exactly happy, but. What do you call it then? Uh, content. Yeah. That was it. A... And Celieri. He finally starts talking about getting out of Morello's shadow. Maybe buying our own cops, our own politicians. Hmm. That's interesting. You think Salieri was sourcing high binders in 34? Maybe. Wait. Well, a few years back, the voice squad got a judge on solicitation of a minor. Once in the box, he started confessing all sorts of misbehaving, trying to get a deal. But he copped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri. Playing him off one another, trying to goose the take. But once Morello found out, he threatened to bury the George's kids in the beach. Still breathing, of course. Christ. That was the missing piece. How's that? Morello was always winding us up but he never did anything that might start an all-out war learning Celieri was building his own bench must have finally tipped his scales because in 35 he hit us with both barrels. no i za na pewno będziemy i zobaczymy. Tylko tam... jak będzie to <laughs> bon appetit. with his face and pasted it hey, on his face. Sami. Oh, hey, boss. What's going on? I'm glad you're here. I'm you going go to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick. You up for a drive? Sure, boss. Bravo. I'm already starving. You got a piece on you? Yeah. You think I'll need it? Eh, uh, you know how it is. Things with Morello have been a little quiet lately. Maybe it's just got me jumpy, as all. Dobra, już chyba można zatrzymać, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam do komentowania, subowania mojego kanału, zapraszam też do innych moich serii, głównych z GTA 4, dodatku Tlad, no i oczywiście do Far Cry'a, Geese Hogwartu, Dave the Diver, no i oczywiście nadrobienia tej serii, jeśli nie nadrobiliście. Cześć, na razie!